Siemano, Meksykanio, skręcaniano. Półkę skręcam, słuchajcie, półkę skręcam. Uwielbiam skręcać półki. To wam przy okazji nagram. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na takim etapie. Już trochę podkręciłem, bo sobie pomyślałem, że kurde wam pokażę, jak to się skręca, ale dobrze, że mam mapę. Mam mapę, to nie zginę. Kupę różnych pierdół i mapa jest. Dobra jest, słuchajcie. Chwila skupienia. Prawdopodobnie to będzie tak. Bez kitu wam mówię. Co za szał. Dobra. No to lecimy z tym koksem, słuchajcie. Już wiem co, gdzie, jak. Tutaj trzeba powkręcać. Do tego wam nie będę pokazywał. To trzeba tu wkręcić. I te o. Trzeba wkręcić tu. O. Kurwa. To uwielbiam skręcać szafki, słuchajcie. Skurwa, pasja. Pasja. Dobra, to poskręcamy, bo na razie tylko wkładałem. Pokażę wam dalej. Albo dobra, kurczę. Tak nie będziecie widzieć jak kręcę. NCPNC, której ręce. Kręcimy, kręcimy, może coś skręcimy. Do kręciny. Dobra, zdejmę, słuchajcie, kamerę. No, w kuchni się zamiast gotowanie, to się zaczyna szafek skręcanie. O, kurwa, ale połamie. No. Dobra. Dobra jest. Kurde. Będzie długi materiał strasznie. Dobra. Żeby nie było, że Meksyk ma dwie lewe ręce. Się okaże, że nie będzie pasować, dopiero będzie cyrk. Dobra, słuchajcie. Tutaj jeszcze wsadzimy takie kołeczki. Dostałem sztuk 4. Znaczy mam więcej. A potem, bo to podokręcam zaraz, żeby was dupy wam nie mulić. To podokręcam i zaraz będziemy dalej. Jednak będę robił przerwy.
Dobra, teraz będziemy trafiać. Kto trafi, ten trafi. Kurde. Pięknie. Słuchajcie, pięknie. Tylko kurde, ja się zastanawiam, jak ja teraz to poskręcam. A teraz takie pierdółki trzeba powkładać. I to powkręcać. I... Dobra. Jak ja mam wsadzić tam śrubokręt? Niech ktoś mi powie. Niech ktoś mi powie, kto... Jest! Yeah! Wee! Jedno skręcone. Patrzcie, kurde. Meksyk na czas skręca szafkę. <laughs> Ciekawe, czy się będzie trzymać. Dobra, to mamy, to mamy. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Teraz tu. Tu są takie, nie widzicie. Kurde, kurde bele. Jak to mówi jeden z youtuberów. Widzicie takie otworki? Teraz tu trzeba to powsadzać. Tak. Zdecydowanie. No bez mapy bym tego chyba nie skręcił, wiecie? Kurde bele. Jeden youtuber tak mówi. Kurde bele. Właśnie go oglądam ostatnio. Nie wiem, czy rajda mu nie zrobić. Kurde bele. Dobra, to mamy. Czyli nasza szafka już wygląda całkiem przyzwoicie. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Kurde, muszę obracać to w kółko. Co dalej mamy? To mamy. Spoko. Teraz szukamy piątki. A w czwartek jest... Mamy piątkę, słuchajcie, mamy piątkę. Aha. Mamy piątkę i mamy szukać szóstki. A w czwartek jest... Tłusty jest czwartek w ogóle, słuchajcie. I kurde, jak jest w czwartek tłusty, to ja nie mam zamiaru Krzyśkowi nosić pączków, żeby potem jej nikt nie zjadł. Kurwa. <clears throat> Pewnie znając życie, <laughs> ktoś mu przyniesie pewnie, nie wiem, dobra, muszę się skupić. Gdzie są szóstki? Gdzie są szóstki? Tu są szóstki. Tak, to są szóstki. Kurde. O. Jest, to jest. Wow. Wyższa szkoła jazdy. Ojejku, jejku, jejku.
Kochani, bardzo was przepraszam. Nie mam siły dłużej cierpieć. Psycholog nie potrafi.
To będzie tak, na pewno.
Myślę, że bez Marcina kocha.
To będzie tak. Na to wychodzi.
Nawet dziecko, które
Widzicie? To wszystko magia! Dobra, mamy szóstki, chyba będzie dobrze.
wystarczy, że wyrwę mu kierownicę.
Nie wiem, gdzieś gafy nie jebną jakieś.
Drzewo. Potem
Bo mnie z domu wyrzucą. Dobra, mamy to.
Co? To jest jej
Mamy to. I mamy to. Dobra, teraz przykręcimy nóżki od szóstki. Będzie długi materiał, ale jak nie mam go jak skrócić nawet.
Żałuję, że tak długo to ukrywałem.
Dobra, już wiem jak. Dobra,
Dusiłem w sobie emocje zamiast
jotkami będziemy przykręcać.
Ale bałem się po prostu.
Więc nie będę wam już tu przykręcał, bo to będzie widać, jak się przykręca. Jak już przykręcę, to wam włączę kamerę dalej. Kurde, ile śrubków.
Mi się zsuwało.
Panie kochany. Chociaż może
Mam wrażenie, że ziemia osunęła mi się spod stóp.
coś te jotki nie chcą trzymać. Panie Janie. Trzeba więcej kręcić chyba.
To i tak jego wina.
No. Dobra, poczekajcie chwilę przerwy. O. <laughs> Ale ze mnie głąb. Odwrotnie nóżki położyłem i się zastanawiałem, czemu nie chce się wkręcić, wiecie? Ale teraz już będzie gitara. O, tak ma być. Ale zajęło mi to tylko 4 minuty. Domyślenie się, że coś jest nie halo. Także nóżki przykręcamy i lecimy dalej z koksem. W waszych oczach powstaje półka na buty. To <laughs> nie ta półka, co ma wisieć na ścianie. To jest półka na buty. I teraz to przykręcamy tak, nie wiem czy widać, i już będzie podstawa jakaś. Półka rośnie w siłę. Czy mamy to przykręcić? D! D i na kółeczki. Gdzie są kółeczki, gdzie jest D? To jest D. To są kółeczki. Dobra jest. Mamy to. Bez kitu, kurde, Meksyk zrobi półkę. Na waszych oczach. I nikt nie powie, że kurwa nie umiem zrobić jakiejś zajebistej półki. Na buty! O, patrzcie, jak to się dzieje. Co się dzieje? Meksyk szaleje. O, niech trzyma się. O, teraz przykręcamy, słuchajcie, D. D jak dupa. Gdzie te D? Mamy D, widzicie, mam pooznaczane nawet. Mamy D. To kręcimy śmiało. Które to są te D? Są małe i duże. Chyba już wiem, które to są D. O kurwa. 4D.
No, żeby ja nie przykręcił się <laughs> przez szafkę. Bo mnie ktoś zabije w domu. Dobra, kręcimy.
Zdecydowało, że rządowe media, a najwięcej telewizja rządowa dostaną prawie.
Dobra. Nie kręci do końca od razu. Może różne wypadki mogą przyjść.
Polscy lekarze leczeniu raka apelują o prezydenckie weto.
Po troszku, po troszku. O! Kurde. Nie ma to tamto.
Że tego typu zachowanie się posłanki, tego stronnictwa powinno się spotkać z natychmiastową reakcją.
O! Ale już wam nie będę pokazywał, bo nie ma sensu.
Zdrowia, czy byłby za wetem i przekazaniem pieniędzy na walkę z rakiem?
Wszystko pasi, słuchajcie.
Wkraczam w kompetencje pana prezydenta, trudno mi komentować wydatki zupełnie z innych resortów.
Także tylko podokręcam to i już będzie już taka szafka, już taka forma będzie. Meksykanus 1. Kręcić umie śrubek 7. Dobra, skręcone jest. Szkoda, że nie ma Krzysztofa K. Jakby był Krzysztof K, to by się skręciło razem z nim. Chodź, ciekawe, czy on by dał radę skręcić. Teraz ściankę, ściankę, wsuwamy ściankę. Czy wejdzie ścianka nam? Czy nie będzie lipy? Kurde. Nie ma lipy, nie ma lipy, jest ścianka. Jest ścianka, co do ścianki. O rany Boże, święty. Co do ścianki. Nie wiem, czy dobrze widać, widać dobrze, do ścianki. Wsadzamy. Wsadzamy. Coś wsadzamy. Tylko nie wiem co. Jeszcze to. To będzie zasadzone tu. Najprawdopodobniej. Słuchajcie. Tylko odwrotną stroną. Tak, tak to będzie wyglądać, tylko muszę to poprzykręcać. A więc zaczynamy jazdę. Kurde, myślałem, że sobie nie poradzę z tą szafką. Tyle części. Zamiast klikać na komputerze. Dobra, to co tu my mamy? Kołki. Kołki to na pewno. A, już kminie powoli. Kołki to na pewno. Pójdą. W ogóle słuchajcie, Krzysiek dzisiaj mi się <laughs> wygadał, że jak świętej pamięci jego mama jeszcze żyła, to wiecie co?
Konkurenci Andrzeja Dudy w wyborach przewidują, że ten gest może go kosztować spadek poparcia.
A ty kurde. To zdawał za nią krew i mocz, że miała dobre wyniki. Co wy na to? O tym nie powiedział na filmie, bo akurat nie miałem kamery włączonej. Ale zdawał za nią krew i mocz. Tak będziemy teraz tutaj będziemy kręcić. To kręci ten ma na imię Kręcina. O! Powsadzamy najpierw. Musi wszystko pięknie, ładnie pasować. Kurwa z tymi kołkami. Przeszkadzają tylko. O!
I musimy to poprzykręcać. Więc bierzemy piękny, wspaniały krzyżak i z krzyżakami na Grunwald. Dobra, będziemy skręcać, to już nie będę wam pokazywał. Dobra, kończymy kręcenie. I zaraz będzie zasadzenie. Oj, będzie długi film.
Na Zamku Królewskim uroczyste obchody 30-lecia KRS. Głównym zadaniem tej instytucji jest stanowienie niezależności sędziów od polityków.
A jeszcze mam dwa do wrzucenia. To znaczy pewnie już się wrzuciły.
Na cześć prezesa PiS-u Mocnego nie widzi.
Jak teraz to nagrywam.
Świętować, pyta.
Pyk, pyk, kołeczki, myk, cyk, pach, ciach. No i musi pasować. Nie. No nie musi koniecznie pasować. Patrzcie, działa. Szafka prawie gotowa. Teraz jeszcze tylko te pierdółki w środku tam wkręcić. Jak ja mam wkręcić, to ja nie wiem. Tu się zastanawiam nad tym. No to jest bardzo ciekawa metoda. No dobra, te z przodu wkręcimy, ale co dalej? Co dalej, pani Janie? Dobra. Trzeba tam wsadzić łeb chyba. Coś tak czuję. No jak ja mam to... Boże! Zaczniemy od najgorszego. Jak to tam wsadzić? To trzeba dziecięce paluszki mieć. Dzieci... O ty kurwa. A, jedno mam. Tylko dokręcić. Wiecie, jak fajnie się robi po omacku? Kurwa. Żeż ty. Gdzie to jest? O, kurwa. No nie. To ty blać. O. O, przykręca się. Chyba. Dobra. O, te dwa będą najgorsze. O, a ten jeszcze na lewą rękę to już w ogóle. Dajcie parę. Panie Kapsel! O, ten wszedł elegancko. A, Normalnie masakra. Bo wam oszczędzę tego szukania. Zanim to znajdę, to będzie kurde wieczność minie. O, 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 o. O, o, o jest. Zaraz dojdę. Jak tak będę okał, to zaraz dojdę. No i nie trafiłem. Kurwa, nie ma włosów, nie mogę trafić. By chuj, kto wymyślił takie... Dobra, na dwie ręce.
Tak naprawdę zrezygnowali z powierzonej im funkcji. To jest
O.
dla mnie obrazowy
No wszystko jest dobrze. Tylko nie mogę trafić.
KRS przez 8 lat zaproszenia nie dostała. Wielu innych po prostu
No żeż kurwa. Dobra, oszczędzę wam tego, bo to dużo czasu będzie. I tak to przykręcę. Nie ma chuja we wsi. Dobra, <laughs> po 7 godzinach się udało tam wkręcić. To już z przodu to pikuś. Kto wymyślił, tam trzeba mieć... Słuchajcie, tam trzeba mieć kurde jakieś kocie łapki. O. O. To już prawie wszystko, prawie, ale nie do końca jeszcze. <laughs> Stanie się jeszcze zamknięcie. To będzie dopiero faza. Dobra, to mamy z bani. Co dalej? Kurde, nie ma instrukcja się skończyła. Koniec, koniec. Nie zakładam więcej szafki. O, teraz zacznie się kombinowanie. Po co to jest i do czego? To jest pytanie. A nie, nie koniec. Dobra. Dobra jest. Teraz trzeba do góry nogami. Chyba.
Jedyny odwrócił się od stołu z pieniędzmi na transformację energetyczną.
Aha, dobra, już wiem. Kurwa, ja się byłem z tą szafką. Dobra, pokażę wam niżej. Nie ma co tam, nie ma to tamto. Ja nie skręcę? Dobra. O Boże. Przeraża mnie to.
To dopiero negocjacje, ale że w ogóle unijny budżet ma być bardziej zielony, że mamy problem nie tylko z Mamy też inny problem z tym, jak wydajemy to, co mamy.
Dobra. H, E. Dużo mi się nie mówi. H, E. Dobra, na pewno są dwa zawiasy. Na pewno są dwa zawiasy, które trzeba przykręcić.
Do szpitala Wuhan nie Koronawirus choruje ponad
I na pewno to będzie tu.
2000 zmarłych.
Tak.
Stają fabryki, świat zaczyna czuć wirus.
Tak, to będzie tu.
Eksperci oceniają, że dla
Już coś mam. To będzie tu.
będzie kluczowy, gdy
To to będzie też tu. Nie? Tylko nie wiem, gdzie lepiej przykręcać. Czy najpierw tu, czy najpierw tu. Pamiętajcie, nie jestem
Wytwarzają swoje flagowe produkty i części do
R razy 4. Kurwa. Ile tych E? 4 i 4. Już wiemy. Dobra. Dobra jest. Wszystko pod kontrolą. Tu wkręcamy. I tu wkręcamy. O, i to będzie się trzymać. Oczywiście ja wam tylko układam, nie będę kręcił przy was, bo to mi nie mrok. O, pięknie. Patrzcie, zajebiście. Mam nadzieję, że będzie działać. O! Dobra, i to samo robimy z drugim. Już nie będę wam pokazywał. Dobra, i lecimy dalej. Teraz trzeba przykręcić to do szafki. Kurwa, dobrze, że ja mam taki mały śrubokręt, wiecie? Bo by nie wszedł w szafkę. Dobra, jak już poszło, to już pójdzie. Kurwa, to jeszcze jest regulacja, ja pierdolę. A, kurwa. Takie buty. Chcieli zaskoczyć Meksyka.
Powstają w ekspresowym tempie, a ceny mieszkań, tych nowych czy używanych, też bardzo szybko idą w górę.
Dobra. No dobra, to poprzykręcamy. Jeszcze tu. Teraz już nie będę pokazywał, będę regulował później. Będą jajca. Dobra, to już mam wstępnie wkręcone. Teraz tę łapajkę tą.
Ale dotkliwej kary najwyraźniej nie było i w Niesłuchowie
Ale Meksyk skręci szafkę ekspresowo. Chyba dobre śrubki wziąłem. Mam nadzieję. Dobra, idzie to idzie. Jak idzie, to trzeba pchać.
Po negocjacjach
Dobra, te dwie tu. Kurde, to takie śrubeczki, słuchajcie, bo wymyślał.
Co służy tu latarce. Zamiast misek z wodą, opony z deszczówką.
Już chyba tych błahostek to nie będę pokazywał, bo to bez sensu trochę.
To jak jest w środku, gdy powieje wiatr, czuć całej wsi. Rozmnażanie na potęgę
O! Już nie będę pokazywał, jeszcze to przykręcić tylko się stało.
i wieczorociemność. Ani okien, ani światła.
O! A to już powinno być chyba łatwe. Chyba. To chyba to niekoniecznie takie może być chyba.
No dobra, zaraz, poczekajcie. Patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Kurwa, przyłapałem to gówno. Już. I. Końcóweczka, słuchajcie, końcóweczka. Zaraz się okaże, czy szafka hula meksykańska. Czemu to kurwa odlatuje ta śrubka? Szkoda, że nie mam magnes.
Miejska kronika
Byłoby prościej.
Na kartach historii małopolskiego Tuchowa nie chcą się już pojawiać.
Dobra, złapałem. No, zaraz będzie wielka chwila. Jeszcze jedna.
Chyba nie.
O. Kurwa. Normalnie powiem wam szczerze, że masakra. Łapy się trzęsą, jakbym pił. O. Dobra. Mam to. Podokręcam tylko, już nie będę pokazywał. Pozłapałem. To już powinno hulać, a jeszcze nie będę otwierał. Zaraz będziemy sprawdzać. No i słuchajcie, jeszcze tylko rączka. Rączka gotuje, a tu rączka przykręca.
Ćwierć wieku łączno jeździli na wymiany, rodziny w odwiedziny, a urzędnicy w delegacje.
Patrzcie, patrzcie, co się dzieje.
Stulecia polskiej niepodległości Francuzi otworzyli.
Pach. Ja nie skręcę szafki? O, takiego czegoś to nie będzie. Takiego czegoś to nie będzie. To wszystko to jest, słuchajcie, <laughs> fikcja.
Francuzi nie chcą.
To tak naprawdę nie ja skręciłem. Dobra, cicho, cicho, patrzcie. Szkoda, że nie ma magnesu na górze. Powinno być magnes, to tak może się otwierać, ale... Gra muzyka, patrzcie. <coughs> Gra muzyka u Meksyka, aż się spociłem. Szafka jest gotowa. Haha! Jeszcze tylko tutaj trzeba, o, to nakleić i to będzie wszystko.
Idziemy.
Proszę, koniec. Siemano, Meksykano.